Programator Radmora z serii 5102. Dokładnie jest to ten model, który chcę Wam pokazać. Co się dzieje z tymi programatorami? Po kilku już latach obcowania z tymi urządzeniami, często po myciu, od razu zaznaczam, po myciu, czasami i nie po myciu, ale często zdarza się po myciu. Temat przewijał się wielokrotnie, były telefony, czasami ktoś pisał, były pytania, co się dzieje, że przeskakują same, programator źle się zachowuje, ogólnie dostanie wariacji. Jest mnóstwo różnych opisów w internecie, są różne teorie tego, dlaczego tak się programatory zachowują. A najzwyklejszą przyczyną tego, jeżeli oczywiście dostanie wilgoci taki programator, bo już nie zakładamy tutaj, że rezystancja pomiędzy jedną a drugą blaszką będzie miała aż tak istotne znaczenie, że to naskórek, że to jakiś brud i tak dalej. Ma znaczenie, ale po przemyciu, jeżeli nawet jest mocno zabrudzone, usterka powinna ustąpić, a wielokrotnie niestety nie ustępuje. I co w takim momencie zrobić z takim programatorem? Oczywiście jest na to rozwiązanie. Jeżeli nawet już myjemy taki programator, ten akurat był już po jakichś wstępnych czynnościach konserwacyjnych. Także jeżeli myjemy programator, przede wszystkim wcześniej należy wylutować układy przełączników SAS. Jeżeli tego nie zrobimy, one dostaną wody, czy to w myjce ultradźwiękowej, czy po prostu gdzieś, nie wiem, zwykłą wodą, wszystko jedno, kto czym myje. I ta woda dostaje się tutaj. Często są te końcówki bardzo mocno utlenione, są tutaj tlenki, one są czarne, to jest aż do środka to wszystko wchodzi, do tego układu. I cząsteczki wody, które dostają się do środka, powodują to, że programator zaczyna wariować. Co prawda nie jest to jedyna przyczyna wariacji programatora. Często przy zmianach na przykład pomiędzy poszczególnymi egzemplarzami zdarza się sytuacja, że tutaj jest pin drugi, który służy do, to jest tak zwana linia resetu i przy okazji idzie ona do automatyki, bezpośrednie podłączenie jest w zależności od poziomu napięcia, jaki funkcjonuje w danym układzie automatyki, a te automatyki różniły się. Trzeba zaznaczyć, w Radmorze 5100 jest inna automatyka, w Radmorze 5102 Z pięcioma wskaźnikami jest inna automatyka i w Radmorze T również jest inna automatyka, więc żeby poszczególne programatory mogły pracować w różnych egzemplarzach, należy w odpowiedni sposób polaryzować ten pin. Były takie egzemplarze, gdzie ten pin po prostu był odłączany. I on tutaj realizuje funkcję wyciszenia, czyli podczas przełączenia stacji ma za zadanie wyciszyć ten stuk charakterystyczny, który towarzyszy przełączaniu poszczególnych kanałów programatora. Więc żeby taki programator uratować, należy po prostu, zanim go zaczniemy myć, wylutować układy SAS. To jest podstawa, należy pamiętać to, a następnie układy te w ogóle zabezpieczyć przed dostawaniem się wody, wilgoci i tak dalej. Po wlutowaniu bezpośrednio w programator lub nawet gdzieś po prostu na zewnątrz takim środkiem, który się nazywa Plastik 70. Jest to Kontakt, firma Kontakt. Nazywa się to Plastik 70. Jest to na bazie akrylu lakier i on bardzo dobrze zabezpiecza takie jakieś mikro urazy, które tutaj powstały i tak dalej. Po prostu wpływa, ma niską gęstość i zabezpieczy nam taki układ przed dostępem wody, przed wilgocią i nie spowoduje to już na przyszłość więcej kłopotów. Te wszystkie zabiegi, które często ludzie wykonują, czyli mycie i suszenie i tak dalej, i tak dalej, powoduje, że układ ten, no, oczywiście po wyczyszczeniu tych blaszek, po wylutowaniu i tak dalej, co jest po prostu zbędną robotą tak naprawdę, ponieważ podczas suszenia to te układy SAS są suszone, ta woda na chwilę odparowuje, gdzieś się tam czy skropli ewentualnie i po jakimś czasie znowu wraca usterka, więc dobrze by było takie układy SAS, na przykład jeżeli jest to zima, mamy ciepły kaloryfer i tak dalej, położyć pod jakąś niewielką podkrywkę jeden i drugi układ i po prostu je wysuszyć przez okres 24 do 48 godzin pod przykryciem, pod jakąś przykrywką <laughs> na jakiś kaloryfer, tak żeby po prostu miały stałą temperaturę, żeby ta wilgoć mogła powoli, ale to jest właśnie warunek, powoli wyparować z tych układów i dopiero później zabezpieczyć je takim lakierem. Także tyle co do programatora i układów SAS na dzisiaj. Dziękuję wszystkim i do zobaczenia w następnym filmie. Pokażę coś ciekawego, a między innymi jak wycisnąć 60 W z PWM Radmora. Dziękuję, pozdrawiam Was wszystkich, cześć.